Już dosyć!
To może, Ola, jak dobrze pójdzie, to może da to po końcowych napisach.
Nie chce mi się.
Jak dobrze pójdzie, tak?
Ehm,
Aha, czyli to ja się teraz mam starać w tym programie, tak? O łaskę, rozumiem, twoją oraz o łaskę Oli, tak?
Tak. Patrzycie, drodzy Państwo, na tak wspaniałych młodzieńców. E, zastanawiacie się, jeśli, jeśli szukacie na przykład partnera, zastanawiacie się, no fajnie by było, ale już są zajęci. Tacy kawalerzy byli do wzięcia, już tam zostali zagospodarowani jakoś w tym życiu. I zastanawiacie się potem, no co dalej, co, jakby jak znaleźć drugą połówkę. Chciałabym fajnego mężczyznę, takiego jak oni, właśnie dobrze zbudowanego, o ładnych włosach, z brodą, zaradnego, z dobrą posadą, w sensie, że, że robi coś ważnego dla społeczeństwa, na przykład YouTube. Um, gdzie szukać tak, tego typu mężczyzn? Mamy odpowiedź.
Nie, nie, myślałem, że jeszcze pociągniesz, bo dobry, taki dynamiczny wstęp, taki w stylu Michała Kępy.
Dobry wieczór. Dobrze, że jestem.
Przepraszam!
Prosimy o film.
Wiadomo.
Gdzie poznać dobrze sytuowanych i generalnie ciekawych mężczyzn?
No to ja już odpowiadam.
Że
Przyjeżdżacie do Krakowa pod adres.
Jaki? Tu? No już właśnie zrobiłem wstęp, że może...
No tutaj spotykasz fajnie. No ale tu, tu możesz ich spotkać, ja nie mówię, że to będą twoi partnerzy, ale tu możesz ich spotkać.
Ale czy pani nie, nie uważa, że pani ma na myśli do wzięcia? Bachelor?
A ten, a to zobaczmy, to nie wiem, to nie wiem, to nie wiem, to zobaczmy.
to mój prezent dla Was.
Proszę.
Kilka pomysłów.
Okej, ja lubię prezenty, święta idą w sumie.
Muzyka świąteczna i pani mówi, że to jest prezent dla was.
Okej, to ja przyjmuję takie prezenty.
Tak?
Znaczy, tylko ja będę bardziej myślał o kobietach jednak, nie? Można? No tak średnio bym powiedział.
Nie, pani się skupia na mężczyznach, więc musiałby szukać mężczyzny.
No.
Teraz, w tych najbliższych miesiącach, styczeń, luty,
A grudzień?
Marzec, kwiecień, maj i ręko wiem i znowu, znowu święta za chwilę. Do meritumu.
mężczyzn idzie na taki event w towarzystwie ładnej kobiety, ale nie wszyscy.
Event.
Czyli trzeba znaleźć ładny event.
Event. A co, co jest dla ciebie ładnym eventem?
Jak jakiś...
Bal?
E... Piotrek Juszczyk był ostatnio na czymś takim.
Na evencie jakimś?
Był na evencie. To jest na evencie Radia Z.
They're the same picture.
A, a nagroda imienia Andrzeja Wojciechowskiego. No to to jest event.
To, no to, no to myśl jest taka, stoją...
Niesamowity event. Czyli taki event.
Tak, ale myśl stojąca za tym jest taka, że jak mężczyzna idzie na taki event, no to szuka kogoś do plus jeden, bo prawdopodobnie ma takie zaproszenie plus jeden, więc to jest dobra okazja na...
Mhm. Prawdopodobnie tak. Zapoznanie się.
Teraz na przykład jest sezon nowego wina Beaujolais Nouveau i w różnych miejscach, gdzie pojawia
Beaujolais Nouveau, owszem, dobrze pani mówi. Już było Beaujolais Nouveau, no tak.
Jak?
O! Znalazłem, wpisałem Beaujolais Nouveau.
O. O, wow, nice. To jest po prostu nowe wino, świeże wino.
Beaujolais Primeur. Primeur.
Trzeci czwartek listopada przypada święto Bożego. O.
Skąd ty to znasz takie słowa?
Pijemy wino?
Ja też pijam wino.
Ale ty pijesz do, do trzech dych.
To nie są tanie rzeczy.
W styczniu jest na przykład bardzo fajny event w Las Vegas, który jest związany.
Jaki?
<laughs> Nieważne jaki, ale jest w Las Vegas.
No jak fajny event, to może warto lecieć do Las Vegas. Ty chciałeś na Creed'a do jakiegoś centrum handlowego do Stanów lecieć, chciałbym ci przypomnieć.
No wiesz co, no... Gdybyś wolał do Las Vegas na summit.
City. No, event.
W styczniu jest na przykład bardzo fajny event w Las Vegas, który jest związany z golfem. Oczywiście na wszystkie te eventy bardzo ważne jest to, aby kupić najlepsze bilety, takie, które pozwolą Wam znaleźć się w towarzystwie, w otoczeniu takich,
Oczywiście. Się najbliżej gwiazd. Wiadomo. Tym kimś?
Ale to wystarczy, że będę stał obok?
że interakcja i spotykanie osób, które odnoszą sukcesy, może być motywujące.
Mi się podoba, że ten film ma świąteczną atmosferę.
Nie.
Udział w ekskluzywnych eventach i wydarzeniach może podnieść osobisty prestiż i status społeczny.
To bym chciał, żebyście sobie zapamiętali jeszcze raz.
No.
Udział w ekskluzywnych eventach i wydarzeniach może podnieść osobisty prestiż i status społeczny.
Udział w ekskluzywnych imprezach i eventach może podnieść osobisty status społeczny.
Rozumiecie to?
Też miejcie na uwadze to, że poznawanie ludzi w inny sposób, z innych kręgów może otworzyć przed Wami możliwości biznesowe.
Przecież to jest pan Jacek Wiśniewski z spódnicy.
Wiele osób
Biznesowych! O, wreszcie ktoś to powiedział, jak ja się na tyle lat! Tyle lat w lesie mówię, że się mówi biznes.
Pierwsze słyszę.
I wreszcie ktoś to powiedział nieironicznie i dzięki temu she proves me right. Proszę, replay.
Ale ty, ty byłeś pierwszy, ale ty byłeś pierwszy.
Enhance.
też może otworzyć przed Wami możliwości biznesowe.
Nie, mówi biznesowy.
Biznesowe. No nie podkręca tak jak ja, ale mówi
Osób możliwości biznesowe.
B.
To jest trochę biznesowe.
Wiele z osób, które uczestniczą w takich eventach, posiadają bogate doświadczenie i wiedzę, którą mogą się podzielić.
Biznesowy.
Play na święta jest cały w prezentach.
Cały w prezentach.
Drodzy Państwo, tutaj mamy połączenie światłowodu i telewizji w jednej paczce, a to światłowód nie byle jaki, bo super szybki światłowód do pięciu gigabitów na sekundę.
Super szybki światłowód.
pięć gigabitów.
Wiecie, ile to jest? Ja tyle nie mam.
jeden gigabit to jeszcze do niedawna było szok, niedowierzanie.
Szok.
Teraz pięć gigabitów można mieć?
Stary.
Wow!
To szok.
Można szybko oglądać, szybko streamować.
Tak, i to pięć gigabitów przy uploadzie do trzystu megabitów. To też super.
A do tego telewizja z nawet stu siedemdziesięcioma dwoma kanałami, więc będzie co oglądać.
Czyli sto siedemdziesiąt dwa.
Kanały.
Tak, mogli powiedzieć, że pięćset.
Nie.
A nie.
No nie, bo sto siedemdziesiąt dwa do stu siedemdziesięciu dwóch.
Czyli sto, czyli sto siedemdziesiąt trzy już nie.
Nie, nie, nie. I sto siedemdziesiąt jeden? Tak.
Tak. Mhm.
Światłowód z telewizją na rok i nie mówimy tu o usługach osobno, że światłowód, jeśli ktoś potrzebuje, albo telewizję samą ktoś potrzebuje, tutaj mamy komplet. Światłowód, tak, z telewizją na rok w prezencie. Na tym polega świąteczna oferta od Play, także sprawdźcie szczególnie link w opisie, tam znajdziecie wszystko, co potrzebne, żeby móc z tego skorzystać.
Jest. Yep.
My Państwu to serdecznie polecamy, bo nie ma osoby, która bardziej kocha święta niż ja.
A ja tylko przypomnę, że Play na Święta jest cały w prezentach. Wracamy do odcinka.
Ja wiem, że pani sprzedaje kursy, to się już domyśliłem na początku tego wideo, bo co innego pani może robić.
Ja nie. <laughs> Czekaj, ja nie.
Infinity co? A, Infinity Love kropka p l, okej. V I P panie, V I P panowie, jakim jesteś? Jesteś V I P panem czy V I P panią? Nie no, V I P panem, dawaj.
Panem.
Dawaj, weź w, nasz V I P sześć, no. Czy to jest już człowiek konkretny? <gasps> Bo to jest pan, który jest opisany jako V I P numer sześć. Czyli to mógłbyś być ty, paradoksalnie, nie? Nie wiemy tego. Dla, dla dobra odcinka, wyobraźmy sobie, że V I P numer sześć to jest Włodek, dobra?
No dobrze.
Ja opiszę, ty będziesz ujawniony, jak się, bo to pewnie jest tak, że jak się zapłaci, to się ma dostęp do tego V I P-a numer sześć. Czyli można kliknąć, a to za chwilę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Widzę, że wybrałaś propozycję dla pań V I P numer sześć. Pozwól, że najpierw opiszę ci tego dżentelmena. Wysportowany. Mocno zbudowany. Ma niebieskie oczy, rączki jak z bursztynu.
Rączki jak z bursztynu.
sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt dwa. sto osiemdziesiąt dwa mam w dowodzie.
Zadbany, elegancki.
No. No. Powiedz.
Duże znaczenie przykłada do wyglądu.
No, powiedz.
Starannym ubiorem wyraża swoją osobowość, szacunek dla osób, z którymi się spotyka i okoliczności.
Przepraszam.
W sytuacjach biznesowych nosi casualowe koszule i marna... Kurczę, przydałby się taki program, który by mi wytłumaczył, jak się zachować w sytuacji casualowej. Na specjalne okazje zakłada garnitury.
O! Tak. O, to nie.
Nie, joggery.
<laughs>
Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Języki. Niemiecki płynnie.
Jawohl.
Brawo, duże brawo.
Angielski płynnie.
Jest.
Zaradny życiowo.
Tak. Mhm.
Problemy rozwiązuje na bieżąco.
No dobrze, nie nosi w sobie. Żeby go nie zżerało.
Walory.
Mam walory?
No dlaczego nie?
Czekaj.
A gdzie są jakieś minusy?
Nie, od o. Odpowiednia kobieta. O, to, to znajdź mnie.
Pierwsza randka.
Najpierw odpowiednia kobieta.
Ona na łyżwy.
Najpierw odpowiednia kobieta. Optymistka pogodna. Masło z maślanki. <laughs> Uśmiechnięta. Dla niej szklanka zawsze jest do połowy pełna. Jest ambitna, przyjazna, otwarta i lojalna.
No, czyli optymistka.
Ma wysoką kulturę osobistą. I teraz klikasz, jestem zainteresowana.
Bez zdjęcia.
Czyli to jest tak, piszesz imię, nazwisko, numer telefonu, mail, miejsce, bla, bla, bla. Czyli rozumiem, i tu się pewnie za to płaci, tak?
A kto płaci?
Pan płaci, pani płaci.
Ta pani płaci.
Dobre pytanie, kto za to płaci.
A ten pan dostaje za to pieniądze, że tu jest na tej stronie opisany?
Pani...
O, jest cennik.
O!
FaceTime nawet jest. Czemu FaceTime jest droższy? Aha, no to rozmowa telefoniczna. Relooking, jakbyś chciał. To jest usługa.
Ja mam dobry styl.
Fajna stylóweczka.
Nauczysz się dobierać strój na konkretną okazję.
Ja...
O, to mi by się przydało.
Ja mi... Ty masz dobrą stylówę z G.
No nie, no jak? Z tym ślubem i joggerami. To powiedziałem.
Styl dziada też jest stylem. Ty byłeś tak na weselu ubrany? Nie. Byłeś w dżinsach na weselu i w t-shircie?
Ehm, I marynarce. Nie można tak, panie Włodku, chodzić na śluby.
A ja ci to powiedziałem. A mi nie, a mi nie zaufasz za darmo porada.
Wizerunek osób. Zaufałem ci. Od tego czasu jeszcze nie byłem na weselu.
Okej. No właśnie. <laughs> Znalazłem bardzo fajny TikTok, gdzie pani opowiada o najgorszych trendach kobiecego w cudzysłowie internetu dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Trendy
Ja się pod tym generalnie podpisuję. Nie pod wszystkimi, bo oczywiście w tym kobiecym w cudzysłowie internecie nie siedzę, ale się zgadzam.
internetu tego roku. Nie każda osoba, która ma narcystyczne cechy, to narcyz. Narcyz to osoba z zaburzeniami narcystycznymi.
Z tym się chyba bardzo zgadzam.
No nie? A ponoć jest duży trend na to, żeby, żeby nazywać ludzi narcyzami.
A, a to nie w kobiet, a to nie w kobiecym internecie, tylko ogólnie w internecie jest tak, tak, że, że ktoś ma te Defekty narcystyczne nie oznacza od razu, że jest, że ma łatkę, tą etykietkę narcyz, od której automatycznie szybko można przejść do osoby toksycznej, od której trzeba się odtoczyć.
No dobra, no ale ona... Okej, okay, ale ona po prostu nazwa kobiecym. Możemy sobie to wy, wy, wyjąć. Tak. Oj, to to wszystko jest. I właśnie o to chodzi, że ponoć od, od roku jest duży trend na to, żeby ludzi nazwać
I jeżeli
Tak.
często narcyzami i tak dalej.
kobiety, które cały czas rzucają określeniem narcyz, naprawdę myślą, że wszyscy ich byli to narcyzi z krwi i kości, to myślę, że grubo się mylą.
Tak. Zgadzam się.
A toksyk, chociaż może mniej szkodliwe, to myślę, że dość wyolbrzymione.
Że ktoś jest toxic.
Tak się mówi na ludzie, toksyk?
Że ktoś jest toxic?
Nie toksyk, toksyk.
A to nie, to toxic. Nie, to ja w sumie się nie zastanawiałem.
Bo toksyk to przymiotnik, a ktoś jest toksykiem, ale się toksyk.
A, to nie, to nie, to ja tego nie używałem.
Tu nie jestem tak wściekła na osoby, które używają tego określenia, określenia traumy, na po prostu hardkorowe, kryzysowe wydarzenie z ich życia, bo myślę, że wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że to jednak dość znacząca różnica między tym, że jest trauma, a jest na przykład mocne wydarzenie z twojego życia.
Też się zgadzam.
To ja, ja właśnie tutaj dałbym pauzę, bo jestem ciekaw w sumie waszych, jeżeli chcecie napisać mail, to bardzo chętnie.
Ale no nie każdy.
Bo ja się tu wiem chyba, o co jej chodzi i też rozumiem, dlaczego ona daje pewien, pewien hamulec, nie? Że jakby tak, są traumy, ale też nie wszystko, co się wydarzyło trudnego w naszym życiu, można określić traumą.
Tak?
I myślę, że nie warto bagatelizować czy umniejszać temu słowu, używając w określeniu na zasadzie obejrzenie tego filmu było traumą.
Zgadzam się. Normalizujemy trochę coś, co jest większym określeniem, nie? Tak samo jak omówiłem depresję, nie? Ale mam dzisiaj depresję. Jasne, że ludzie tak czasem mówią sobie, ale że kiedy się to za bardzo rozlewa, to się traci esencję słowa.
Okej. Okej, kumam. Może w związku po prostu z tym, że cały obszar y, tych zainteresowań wokół wnętrza ludzkiego, przeżyć, doświadczeń z dzieciństwa, kto jaki jest, jest większy po prostu niż kiedyś.
Mhm. Jest coraz większy.
To ludzie skaczą szybko do pochopnych wniosków, do skrajnych określeń.
Może tak być.
A na koniec szczypta hipokryzji, czyli to, co nazywamy u siebie zajebistą cechą, niezależnością, stawianiem granic, po prostu odcinaniem się od toksycznych ludzi.
To jest super.
U innych nazywamy ghostingiem, obojętnością, myśleniem tylko o sobie. Może albo sprawdź, czy nie masz przypadkiem dokładnie takich samych cech. I może nie są one do końca dbaniem o siebie, albo właśnie są, ale zaakceptuj, że inni mogą robić dokładnie to
Mhm.
To, to, to ostatnio mi się najbardziej podoba, że wiesz, że ktoś na przykład przestaje się z tobą kontaktować i mówi, że czemu mnie zghostował, nie?
samo.
Ale jak ty kogoś odcinasz, mówisz, nie, to jest self-care, ja teraz odcinam się od toksycznych ludzi. To, to ostatnio mi się bardzo spodobało, bo w sumie nigdy o tym w ten sposób nie myślałem. Drodzy Państwo, bardzo wam dziękujemy. E, self-care'ujcie się, ale tak, żeby nie być toksykami.
I sprawdzajcie, czy nie macie podwójnych standardów dla siebie i dla innych.
I w tym wszystkim pamiętajcie, żeby być stronniczy.
Lekko. O, tato, kup mi Game Boya. Rączki jak z bursztynu.
To ja cię...
No to to... Y, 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 y,
Szkoda prądu, pstryk.